Chciałem zapytać przede wszystkim, kiedy się urodził pomysł na dwójkę? Czy to było jakby w momencie, kiedy powstawała jedynka, to już miał pan w głowie, że można to pociągnąć, czy po prostu jedynka się na tyle sprzedała, że trzeba było pomyśleć o dwójce?
Nie, no to po sukcesie jedynki. Znaczy od razu, ona dosyć szybko wiedzieliśmy, że to jest sukces. I także wydaje mi się, że ten pomysł był, już nie pamiętam, musiałbym to sprawdzić w swoich notatkach, ale potem jeszcze Disney chciał kupić prawa do tego, amerykańska wytwórnia. Więc ja nie wiem, czy było albo przed Disneyem, to byśmy na to mieli pomysł, no Disney najwyższy jakby upewnił. Ale na pewno po takim, że było wiadomo, że to jest wielki sukces, że to przekroczy 2 miliony, co jeszcze nigdy nie było w tej no, wolnej Polsce, nazwijmy to, takiego wyniku frekwencyjnego. Więc wtedy był taki jakby poczucie, że musimy zrobić dwójkę.
Rozumiem. I od razu było wiadomo, że to Pazura?
No a kto miał grać? No przecież nie można...
No ja nie twierdzę, że nie.
Jak Messi strzela bramki, to możemy zrobić w drugim rewanżu, Messiego nie wystawiamy, no wiadomo, że to.
Znaczy, nie wiem, mi chodziło teraz o jedynkę.
A na początku?
Czy... Tak.
No nie, nie wiadomo było, nie. To też, nawet, oczywiście moja pierwsza myśl, jak dostałem scenariusz i zacząłem go myśleć o tym, jakby go tam przerobić, bo on nie był gotowy. Znaczy nie był, ten scenariusz, Piotrek Wereśniak napisał, bardzo dobry miał pomysł i napisał scenariusz, tę pierwszą wersję, ale ona była tak długa i tak jakoś, no... Myśmy zmieniliśmy, zostawiliśmy ducha, a zmieniliśmy litery z Ryśkiem Zatorskim. I rzeczywiście wszystkośmy napisali, a jakby od nowa. Poza tym mieliśmy te postaci jego, no, wymyślone przez niego. I jakby i zależności, i zarys fabuły. Natomiast i pierwsza myśl mi była to Czarek Pazura. Czarek Pazura, ale potem się przestraszyłem, powiedziałem, ale nie, to jest tak oczywiste, że może poszukać kogoś innego. No i tak odsunąłem tę myśl, Czarek Pazura. No i tam były różne inne próby, ale skończyło się, że wróciłem do pierwszej myśli. No i potem już nie było wątpliwości, że to on. No to zwłaszcza, że to fantastycznie zagrał. I także to dosyć krótka ta była ta taka rozterka.
A jakbym mógł się podłączyć, że tak powiem, od razu do tego pytania, bo też ogólnie miałem tak właśnie odnośnie Kilera pytanie, a żeby już nie zadawać, że tak powiem, drugi raz, to jak było w ogóle z aktorem grającym Siarę Siedleckiego?
Mhm.
Bo gdzieś czytałem, że to nie było tak właśnie, że był ktoś jeszcze inny brany pod uwagę.
Tak, był. Był już prawie zaangażowany był Stanisław Tym. Stanisław Tym, znany nam. I on odmówił. Ale muszę powiedzieć, że moja żona Ewa od początku mówiła, to jest rola dla Rewińskiego. Ja mówię, dobrze, no, dla Rewińskiego on jest za wprost. Tym zagra. No i tym zagra, ale tym nie zagrał. Tym powiedział, nie, nie, nie dam rady. No i wróciliśmy do Rewińskiego. Więc tak to się skończyło. I bardzo dobrze.
To jest chyba dobrze.
No i jedyne możliwe.
Jeszcze mam takie ogólne pytanie, czy może to jest takie Z dwóch fragmentów złożone pytanie, czy sięga pan do swoich filmów kiedyś tam i ogląda, jeśli tak, to czy one nadal bawią? Ja muszę przyznać, że może Kilera tam, to wiadomo, że to jest takie kino, które każdy zna na pamięć i rzuca z rękawa tekstami, to mimo to ono nadal bawi.
Tak?
Jak to jest w przypadku pana? Czy jak już pan to zrobił, obejrzał, to czy nadal to pana bawiło, mimo że sam pan to jakby stworzył?
No nie, tak chyba nie miałem tak. Może czasem się zdarzyło, nie mówię, że nie. Może tak się kiedyś się zdarzyło z Koniem Trojańskim, tak sobie rzuciliśmy na nowo zobaczyć. Ale to był jakiś, nie wiem, mieliśmy albo większy ekran, coś takiego chcieliśmy zobaczyć. Ale często się łapię na tym, że jak idzie w telewizji film mój, no to wtedy tak przysiadam i tak zobaczę kawałek i najczęściej się okazuje, że do końca wytrzymuję. Ale to jakaś jest taka magia puszczania na żywo w telewizji, że to wszyscy teraz oglądają w tym momencie. A tak sam nie, tak nie robię. No nie mam takiego powodu. Także nie wracam. Że raczej to jest jak jest to w telewizji, jak jest to w telewizji.
I śmieje się pan wtedy z tego?
Jak jest śmiesznie nadal. Nie, czasem sobie mówię, kurczę, fajnie to wyszło. No przecież ja podziwiam aktorów, którzy to zrobili. No, ja mogę wymyślić różne żarty, a jak oni to zrobią źle, no to nie ma żartu. Więc wydaje mi się, że pewne, ale cieszę się, że jednak fajnie zagrał, albo że fajnie zagrała, że dobrze obsadzeni są i tak dalej.
A jak to właśnie w przypadku Kilera wygląda u pana? Czy jest tak właśnie, że za każdym razem jak pan to widzi, to jest jednak... No, uważa pan ten film cały czas za taki śmieszny, czy to jednak pana
No ja tego nie oceniam, ja już tak Kilera dawno nie widziałem. Ja w ogóle zawsze mnie zaskakuje popularność moich filmów w jakimś sensie, bo ja zawsze staram się robić, że to było... One mi się na ogół podobają, przynajmniej te komediowe rzeczy. Na przykład zaskakuje mnie, że na przykład Kiler miał taką widownię, a Pieniądze to nie wszystko już o wiele mniejszą, mimo że też jest śmieszny. Więc takie rzeczy mnie zaskakują, bo nie wiem do końca, przecież jakbym wiedział, to nikt tego nie wie. Zresztą nawet w Ameryce, nawet w Hollywood tego nie wiedzą, bo na tym to polega, że nikt nie wie nic do końca. I to nie to, że tak się chodzę i śmieję się ze swoich filmów strasznie. Nie, uśmiecham się. Ja mam inny do tego stosunek, ja pamiętam, jak to było robione, więc widzę, że coś... Cieszę się, a mówię, o jeszcze tam coś mi się przypomina, że jeszcze tam oni podjeżdżają, tam samolot przyleciał. Tak, czekaliśmy, aż samolot, czekaliśmy, tam były czujki rozstawione, że się zbliża do lądowania samolot i żeby to było jak Kiler podjeżdża na tą rampę do cargo, to w tym czasie samolot ląduje z tyłu. No bo to tak ubarwia jakby opowieść, nie sposób tego zaplanować, bo nie stać było nas na wynajęcie samolotu, który by akurat na ujęcie wystartował i tak dalej, i tak dalej. Także to trzeba wykorzystywać takie rzeczy na planie i takie rzeczy pamiętam bardziej, albo że tutaj, że na przykład Gośka Kożuchowska miała zapalenie spojówek i dlatego ma okulary ciemne w tej scenie, więc ja mam takie rzeczy.
Mi się to przypomina jeszcze raz.
Jeszcze
Jakby takie wspomnienia z wakacji, z obozu harcerskiego, coś takiego. Bo to jest robienie filmu to jest trochę taki obóz harcerski trochę. Takie są namiętności.
rozumiem. Jeszcze jedno takie pytanko, czy kiedykolwiek była jakaś wizja trzeciej części?
Znaczy, jak żeśmy robili drugą, to mówimy, no tak, teraz zrobimy trzecią. Teraz zrobimy trzecią, ale jakoś to tak naturalną śmiercią umarło. No Czarek Pazura poszedł już zupełnie inny rodzaj filmu. Już jak robił Kilera, to jeszcze nie robił tego Posterunku 13, więc drugiego to już robiliśmy po pierwszej serii Posterunku.
Mhm.
Potem on już był tak jakby coś nam przeszkadzało w czymś. Może to nawet nie jego osoba, tylko jakoś już chyba nie było tego ognia, co za pierwszym.
Ale pomysł jakiś był. Coś się, nie?
Nie do końca, nie było. Znaczy myśleliśmy, że nie było, pomysłu nie było, takiego fabularnego nie było. Był pomysł, żeby zrobić, ale co miałoby tam być w środku, nie było.
Rozumiem. To w sumie dziękuję bardzo.
Dziękuję. Jeszcze mamy?